Kilkadziesiąt minut przed oficjalną prezentacją Tour de France dwa tysiące dwudziestego trzeciego na głównej scenie w Pałacu Kongresowym w Paryżu pojawili się Marlon Roos i Christian Prudhomme, którzy opowiedzieli więcej o przyszłorocznej edycji Tour de France Femmes. Tym razem kobiecy peleton odwiedzi południowy zachód Francji. Wyścig rozpocznie się w Clermont-Ferrand, skąd pochodzi Rémi Cavagna i gdzie w piłkę kopie reprezentant Polski Mateusz Wieteska. Po kilku pofałdowanych i płaskich etapach i krótkiej wizycie w Pirenejach zmagania zakończy czasówka po ulicach Pau. Cześć, z tej strony Kasper Wośkowiak, rowery kropka org. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek naszego rowerowego podcastu, a konkretniej miniserii, w której omawiamy trasy wszystkich Grand Tourów. Po ubiegłorocznym sukcesie Tour de France kobiet doczekał się drugiej edycji sygnowanej przez A S O. Premierowa odsłona okazała się wielkim sukcesem zarówno marketingowym, no bo wyścig zyskał spory prestiż i uznanie kibiców, jak i tym sportowym, choć rywalizacja w generalce całkowicie zdominowała Annemiek van Vleuten, no ale natomiast, e, zabawa na poszczególnych etapach była naprawdę bardzo, bardzo ciekawa. Polscy kibice oczywiście z wypiekami na twarzy śledzili walkę Kasi Niewiadomej o najniższy stopień podium. Dodajmy, że walkę skuteczną, udaną, no bo Kasia właśnie to trzecie miejsce zajęła. Organizatorzy Tour de France Femmes na czele z Marlon Roos postawili na dynamiczną trasę i różnorodne wyzwania. Odcinki trzy, pięć i sześć są raczej płaskie, przeznaczone dla sprinterek, no ale można się już teraz spodziewać, że to będzie walka Loreny Wiebes z całą resztą, no bo Lorena Wiebes jest najlepszą sprinterką świata. Wyścig otworzy studwudziestoczterokilometrowa runda wokół Clermont-Ferrand. Jedyna trudność dnia, Col de du Troll, wyrośnie dziewięć kilometrów przed metą, no i no, być może uda się właśnie te sprinterki odczepić, a być może jednak zobaczymy finisz całego peletonu. Drugi etap poprowadzi do Mauriac. Na dystansie stu czterdziestu ośmiu kilometrów wyrośnie aż sześć górskich premii. Ostatnia, Côte de Trébiac, zakończy się kilometr przed kreską, no i potem już do samej mety poprowadzi takie falso piano, czyli fałszywe płaskie. Czwarty odcinek wystartuje z Cahors, a zakończy się w Rodez. Śmiało można go określić maratońskim. sto siedemdziesiąt siedem kilometrów nie mają nawet największe klasyki czy mistrzostwa świata. Kluczowy moment etapu stanowi wymagająca końcówka z czteroma górskimi premiami, z czego jedna będzie miała ponad dziesięć procent średniego nachylenia na dystansie kilkuset metrów. Po krótkiej przerwie na zmagania sprinterek, siódmy dzień wyścigu zaprowadzi kobiecy peleton w Pireneje. Królewski etap wystartuje z Lannemezan, a zakończy się na słynnym Col du Tourmalet. Po drodze wyrośnie jeszcze jedna wymagająca, no i oczywiście znana spinaczka Col du Aspin.
Na finał Tour de France Femmes wyznaczono dwudziestodwukilometrową czasówkę po okolicach Pau. Kilka pagórków na trasie, no ale będzie się liczyła czysta moc, odpowiednie zarządzanie siłami, no i zachowanie tych sił jeszcze na ten ostatni etap, choć patrząc na dysproporcje między zawodniczkami w tych właśnie wysokich górach, no to możemy się spodziewać, że jeśli Annemiek van Vleuten będzie w tym swoim ostatnim sezonie w karierze w dobrej formie, no to może już na tym etapie wyścigu mieć zwycięstwo w nim zapewnione. Warto dodać, że zespoły będą liczyć nie sześć jak w tym roku, a siedem zawodniczek. To też zmiana, która pewno wpłynie na to, że zobaczymy też troszeczkę mniej zespołów na starcie. No i bardziej będzie oczywiście się trudniej na ten wyścig dostać, będzie się liczyło to, żeby no, dostać zaproszenie od organizatorów z A S O. Z racji tego, że mamy dopiero początek grudnia, a więc pełnię sezonu górkowego, no to oczywiście nie znamy jeszcze nawet prowizorycznej listy startowej Tour de France Femmes. Jednak no, możemy założyć, że na starcie wyścigu w Clermont-Ferrand no, pojawi się ścisła czołówka kobiecego peletonu z najlepszymi zawodniczkami na świecie. No właśnie, a propos kobiecego peletonu. W ostatniej sekcji pomówimy o najgłośniejszych transferach no, tego no, zimowego mercato, a zaczniemy od polskiego podwórka. Utalentowana Daria Pikulik zasili szeregi amerykańskiej grupy Human Powered Health. W minionym sezonie Daria wygrała mniejszy belgijski klasyk Districten Pijl Ekeren Dorne oraz zajęła piąte miejsce na sprinterskich Mistrzostwach Europy w Monachium. Agnieszka Skalniak-Sójka, jedna z najskuteczniejszych zawodniczek tego roku, z aż czternastoma zwycięstwami U C I na swoim koncie, dołączy do Kasi Niewiadomej w Canyon SRAM. Natomiast Karolina Perekitko znajdzie się we francuskim zespole Team Group Abadi. Wciąż nieznana jest przyszłość Karoliny Kumięgi, jednej z bohaterek naszego odcinka o kobiecym Giro. Pozostałe nasze takie topowe zawodniczki zostają w zespołach, w których do tej pory jeździły. Mówię tu między innymi o Marcie Lach czy Marcie Jaskulskiej. A teraz przejdźmy do zagranicznego podwórka. Doświadczona góralka Ashleigh Moolman-Pasio zejdzie szczebel niżej do belgijskiej grupy A G Insurance. Na koniec minionego sezonu Afrykanerka wygrała World Tourową etapówkę Tour de Romandie, jeszcze w barwach S D Worx. No i myślę, że teraz w tym nowym zespole dostanie troszeczkę więcej szans jazdy dla siebie. No i być może bardziej ten zespół będzie działał zespołowo, do czego mieliśmy właśnie wątpliwości w drużynie holenderskiej. Najlepsza sprinterka globu, Lorena Wiebes, przeniesie się z Team D S M właśnie do wcześniej wymienionego Team S D Worx i spróbuje wygrać jeszcze więcej wyścigów niż w tym roku. Nie będzie to oczywiście jakoś bardzo łatwe, bo w tym roku wygrywa no, seryjnie, można tak powiedzieć, ale na pewno takim dodatkowym celem pozostaje koszulka punktowa na turze, mniej oczywiście kraks i więcej wygranych etapów, co jest jak najbardziej w jej wykonaniu możliwe. Silvia Persico, brązowa medalistka Mistrzostw Świata w australijskim Wollongong, piąta zawodniczka Tour, siódma zawodniczka Giro, Spędzi następny sezon w ekipie U A Team A D Q. Warto teraz oczywiście powiedzieć, że Sylwia właśnie rozpoczęła swoją kampanię, e, przełajową w tym sezonie. No już kilka wyścigów we Włoszech wygrała. Z takich pomniejszych transferów, oczywiście też dużych, jeśli mówimy o skalę światową, no to Liane Lippert, chyba najmocniejsza zawodniczka Mistrzostw Świata, i Florite Mackay przejdą do Movistaru. Mavi Garcia, doświadczona góralka, powędruje do Liv Racing, a Amanda Spratt, kolejna doświadczona zawodniczka w kierunku Trek Segafredo po wielu latach w ekipie Oriki, Bike Exchange'u, czy jak ten zespół się kiedykolwiek nazywał. To tyle na dzisiaj. Za uwagę dziękuję Wam Kacper Wośkowiak, rowery kropka org. Jeśli ten odcinek przypadł Wam do gustu, no to zachęcam do kliknięcia łapki w górę, no i zostawienia nam oczywiście subskrypcji z dzwonkiem. Następny raz słyszymy się przy okazji omówienia trasy Giro d'Italia. Dzięki, cześć, na razie.